Witam wszystkich, z tej strony Sąsiad i chciałbym was zaprosić na pierwszy odcinek serii Mody do Minecraft jeden kropka trzy kropka dwa. W tym odcinku chciałem wam zaprezentować moda Team Forces dwa Teleporter Mod. Jest to mod, który dodaje nam do gry możliwość stworzenia teleportów podobnych do tych, e, z Team Forces dwa. Dobrze, a więc zacznijmy od podstawy teleportu, którą tworzymy w ten sposób. Kolejnym przedmiotem potrzebnym, e, do stworzenia naszych teleporterów jest teleporter propeller. Dobrze, teraz mamy dwie możliwości stworzenia teleportera. Albo teleporter niebieski, albo teleporter czerwony. Jeżeli jednak okazałoby się, że kolory teleporterów nam nie pasują, zawsze możemy je zmienić odpowiednim barwnikiem. No dobrze, mamy już teleportery, ale co teraz zrobić, aby móc się nimi przemieszczać? Musimy rozłożyć je koło siebie, znaczy się koło siebie, obojętnie gdzie, może być tu, tu, a może być i trzy tysiące kratek stąd. E, jeżeli mamy już takie dwa teleportery, to musimy ustawić im tą samą częstotliwość, tak jakby. Czyli na przykład ustawmy im jeden. Maksymalnie możemy ustawić do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Jeżeli teleportery mają tą samą częstotliwość, zaczną się kręcić. Jeżeli na przykład zmienimy im teraz wartość, to przestaną ze sobą współpracować. Aby się nimi teleportować, musimy na nie wejść i chwilę poczekać. Tak samo wygląda to w przypadku niebieskich teleporterów, tylko musimy im ustawić inną wartość. Ta wartość, która jest już używana, zawsze będzie tutaj wy-, wypisana, więc będziecie wiedzieć, który slot jest już zajęty. Jak widzicie, wszystko działa. Plusem tej modyfikacji jest to, że nie ma ona ograniczonej liczby klatek, czyli możemy się teleportować praktycznie z każdego miejsca na świecie, gdzie chcemy. Myślę, że modyfikacja przyda się Wam do szybkich podróży. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i na razie.